Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lisiusz, a to jest ponownie FNAF REWRITTEN. Czemu wracam do tej gry? Ponieważ gdyby została ta gra odświeżona, zremakeowana? Jakby to powiedzieć, powiedzieć, że to jest remake remake'a. To idzie w bardzo ciekawą stronę, w sensie twórca miał robić REWRITTEN tam Missing Children, a zamiast tego zrobił remake'a jedynki i chyba będzie jeszcze remakeował dwójkę. A potem dopiero się za, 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 zabierze zakończenie trójki. Więc podobno jest dużo zmian względem oryginału. A oryginał w ogóle został tamten usunięty wcześniejszy, jest tylko teraz ta gra dostępna na Game Jolcie, więc znaczy ta wersja jak gdyby było. Hmm. Więc nie wiem. Nie wiem, co się będzie działo. Loading, okej. Uuu. Ask about. Okej, już widzę pierwszą zmianę. Że wcześniej były wajchy, a teraz są przyciski. A wcześniej były wajchy. Szkoda, że, że ten, bo przyciski były w oryginale, tylko oryginał był kwadratowe, to są okrągłe.
Hello, hello? Uh, I wanted to leave a set of pre-recorded messages for you to help you get settled in on your first few nights.
A wajchy faktycznie były czymś nowym. Ale widać, że są nowe odgłosy przycisków, jest takie...
Uh, I actually worked in that office before you.
Tak jakby faktycznie głową się machało, taki efekt.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Nie wiem, fajnie to wygląda.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Okay, czy dalej jest książka aktywna? Kurde, jaka animacja, mi się tak chyba wcześniej było.
You'll do just fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Nie, Cupcake. On wygląda trochę jak z filmu FNAFa, nie wiem.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Okej, teraz się ruszę. Okej, i teraz kilka najważniejszych rzeczy.
Uh, kind of a legal thing, you know.
O kurde.
Um, <clears throat> Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Postacie są bardziej zanimowane, pewno jak widzicie, tu Bonnie chodzi. Są takie errory, potem odchodzą.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned, bleached, and the carpets have been replaced.
Nie wiem, czy gra jest bardziej ciężka, czy nie. Ja powinienem słuchać typa, co do mnie gada.
Blah, blah, blah.
Bla, bla, bla.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Jak możecie zauważyć z większych ciekawostek, to Freddy dostał rękawice, a Bonnie dostał spodnie.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
A Chica chyba nic nie dostała.
No. If I were forced to sing those same stupid songs all this time and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Foxy chyba ma... Nie wiem, normalny model, a nie zepsuty. On tu faktycznie idzie.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and you need to show them a little respect, right?
Fajnie podoba mi się ta animacja, że te animatrony tutaj też faktycznie idą. Czyli to, co chyba w sumie czekam od FNAFa, The It's Real Time.
Okay. So, just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Okej, tutaj.
Uh, Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Okej.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of eighty-seven.
Okej, to jest spoko. Mam wrażenie, że w późniejszych nocach to powolne obracanie się lewo-prawo będzie...
Yeah. Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night guard here, if any, is the fact that these characters, uh, well, they're pretty technologically advanced.
O, atakuje? Kurde. On tu faktycznie podszedł.
And yeah, if they see you after hours, they probably won't recognize you as a person. Yeah. Instead, they might see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Okej, nie wiem. Nie wiem, czy będzie jakiś odgłos, że odchodzi?
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Czemu się tak ekran telepie? Okej, odszedł.
Uh, now that wouldn't be so bad if the suits themselves didn't have mechanical pieces to lock the endoskeleton into place.
Okej, Boniacz odszedł, to jest bardzo dobre info.
So you could imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
W sumie cała gra jest zrobiona, nie wiem, czy wcześniej była na ten, ale teraz gra jest zrobiona na Unreal Engine.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out of the front of the mask.
Przynajmniej jak wchodziłem do gry, to był pierwszy zapis Unreal Engine. Wcześniej chyba była na Unity. Chociaż nie jestem pewien, nie chcę też mówić na sto procent.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
I tu jest nowy korytarz, to jest przejście stąd tutaj do tego, to jest ciekawe.
Check those cameras and uh, remember to close those doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Fajnie, że są
All right. Good night.
inne pomieszczenia, a nie tylko te, które są w tym, które są w oryginale. Fajnie, że te... A, kurde, chcę powiedzieć dużo rzeczy, a się język plącze. Fajnie, że też postacie zostały takie zmodyfikowane względem oryginalnych. Okej, to może być bardzo ciekawe. W ogóle nie wiem czemu modele może są też inne, mi się wydaje. Że na pewno twórca przerobił jakoś te modele, bo mi się wydaje, że aż tak nie wyglądały. Aż tak dobrze. Dobra, Chica czy będzie atakowała? Ja bym, mam wrażenie, że jakoś przyjemniej się gra w tą grę, jest czwarta. Chica. Ojej, się tu faktycznie głowa dla mnie. Czemu mi się ten ekran tak trzęsie? Co jest? Czy tu jest jakiś zaimplementowany poziom stresu? No nie wiem.
tutaj będzie działał Freddy i Foxy, bo o ile przypuszczam, że F- Foxy będzie standardowo biegł, trzeba będzie na niego patrzeć, to w poprzedniej wersji tej gry e, Freddy działał tak, że on po prostu jak się zaśmiał, to wchodził na losową zupełnie kamerę, losową, to nie miało znaczenia. Mógł być od razu przy tym, a mógł na przykład przejść, nie wiem, jedną kamerę, a mógł od razu się zaśmia zaśmiać z tego i mógł być od razu pod drzwiami. Więc... What the fuck? Ej, ale tam nikogo... Tam nikogo nie było. Tam nikogo nie było, ale miałem muzyczkę. Nani? O, poszedł. Widziałem, jak odchodził. To jest fajne zobaczyć, jak odchodzą faktycznie spod drzwi. Dobra. Też jest fajne, że w pierwszej nocy faktycznie oni przychodzą, a nie, że pierwsza noc jest taka nudna, że... Bo w oryginalnym FNAFie w pierwszej nocy chyba tylko Bonnie się ruszał. Może tam Chica jeszcze tam coś zrobiła pod koniec nocy. Okej, ale mam pierwszą noc zaliczoną. Faktycznie przynajmniej coś się tu działo, a nie, że animatrony chodziły byle jak. Okej. Nie pamiętam, jak było w oryginale wcześniej, ale szanuję, że wrzucanie do menu, a nie od razu do drugiej nocy. Do... Ja lubię, jak robią tak fangame'y, bo to nie narzuca ci o drugiej nocy jak... Po prostu, nie narzuca ci od razu tak z drugiej nocy. Czy jak, jeżeli, jeżeli może się ten, skończy odcinek spokojnie, bez wychodzenia z gry. No, odbierzesz?
Uh, hello, hello?
Hello, hello.
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats! I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
O, jeśli to usłyszałeś, congratulations, przeżyłeś. Nie tak, że w ciebie wątpiłem czy coś, ale...
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Okej, kitchen, no video, audio only.
You know, uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
A to w ogóle to jest fajne, to, to nie zwróciłem na to uwagi wcześniej.
I heard he becomes a lot more active in the dark, though, so, uh, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Girls, boys.
Uh, I, I also wanted to emphasize the importance of using your door lights.
O kurde. What the fuck?
There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside of your doors.
Co to było? Co to było za jakieś niuchanie? What?
So if you can't find something, or someone, on your cameras, be sure to check the door lights.
Co to był za jakiś dźwięk niuchania?
Uh, you might only have a few seconds to react.
Ale gdzie, gdzie jest Roxanne?
Uh, not that you would be in any danger, of course.
Ale to nie ten FNAF.
I'm not implying that. And, uh, if one of them gets close to your office, I know it can be startling.
Roxanne Security już niuchała nas, to też pamiętam, ale... Ale to nie ten FNAF.
They're a lot bigger than a lot of people think.
Chyba że ja już coś...
But something that helps me calm down is checking the lights after they leave. I guess just proving to yourself that it's no big deal helps sometimes.
Gdzie oni są?
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Czy teraz powinien też patrzeć na Fox. O właśnie.
The character in there seems unique in that he only really moves when you aren't looking at him on camera. I guess he doesn't like being watched. You could probably trick him into thinking that you're still watching him if you keep his camera selected before closing the monitor.
Gdzie oni się podzieli? What the hell is going on here?
I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
A nie wiem, czemu muzyka ucichła? Gdzieś jakiś plakat pojawił. Jakaś missing. Nie, za daleko jest, nie mogę przeczytać. O, jest lis. A czemu nagle audio ucichło? O! Mogę się przybliżyć, zobaczyć. Ale animatrony znikły, what the hell? Ucichło mi audio i zniknęło Bonnie Chica. What the hell is going on? Czy ja coś zbagowałem? A oni są tutaj. Okej, Bonnie się powraca na scenę, czy idzie tutaj? O, Foxy ma animację. To w sumie trudno, żeby nie miał na, na jej silniku Unity, ale... O. Czemu mi tak audio ten, znaczy nie zrobił narzekam, to w sumie le- lepiej, bo nie ma szumu tego takiego wnerwiającego, ale... O, mister gotowy do biegu. Ciekawe, czy on tak od razu będzie biegł? Będzie chwilę czekał. Okej. O kurde, jak się przygotowuje skubany do biegu. Okej, to jest zajebiste.
U. Nie. Ale to ledwo zdążyłem. Okej, czyli nie mogę otworzyć, tylko atakuję, to w sumie okej. Czemu... Czemu mi Bonnie i Chica znikają? Ja nie wiem, gdzie oni idą. What the hell? Ej, jak w pierwszej nocy oni cały czas walili z lewej prawej Bonnie Chica, tak teraz w ogóle nie mogą przyjść do mnie. To jest dziwne. Czemu oni nie mogą przyjść do mnie? Jest Bonnie. Where is Chica? Myślałem, że to będzie cięższe. I po pierwszej nocy już myślałem, że to będzie cięższe, a to tej nocy tylko Foxy przyleciał. Ale guys, no come on, Foxy nie odrobi za was całej roboty. Yeah! Czekajcie. Okej, jest Foxy. Będziemy kontynuować noc trzecią. Ale mi się wydaje, że najprawdopodobniej noc trzecią przejdę do następnego odcinku. Standardowo zmieniło się troszkę, podoba mi się, ale nie podoba mi się to, że w drugiej nocy Chica i Bonnie praktycznie przyszli do mnie. Dobra, zobaczę teraz jeszcze po wrzuceniu tego odcinka, czy była jakaś aktualizacja, czy może twórca naprawił jakieś błędy i... I widzimy się w następnym odcinku. See ya, bye.